Cześć dziewczyny, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z testem, recenzją oraz pierwszym wrażeniem produktu, który jest dla mnie nowością. Yy, już pewnie wiecie po opisie, yy, o co chodzi, ale gdy tylko zobaczyłam um, ten balsam do ust na półce w naturze, to stwierdziłam, o nie, od razu go kupuję, robię dla Was test, nagrywam, bo jest to moim zdaniem ciekawy, bardzo ciekawy produkt, o którym też kilka razy mi pisałyście. Ale jaka była moja pierwsza myśl? Wiedziałam i byłam przekonana, że mm, będę po takim pierwszym użyciu tego produktu będę zawiedziona, że będzie to produkt, który bardziej wygląda niż robi jakąś robotę na naszych ustach, że jest to po prostu bubel, który no, jest pachnący, który pięknie wygląda, ale właściwie nie nawilża wcale naszych ust. I mowa tutaj oczywiście o popularnym na całym świecie lip smackerze do ust. I zobaczcie, ja mam tutaj wersję Coca-Coli Cherry. Ja uwielbiam Coca-Colę wiśniową, chyba nawet bardziej niż tą zwykłą Coca-Colę, więc stwierdziłam, że kupuję od razu. Już było w moim koszyku, jak to w ogóle zobaczyłam. I jestem bardzo, bardzo ciekawa i słuchajcie, ja już ten produkt otworzyłam, ale go tylko powąchałam, absolutnie go nie używałam, żeby z Wami zrobić tak jakby pierwsze wrażenie. No i dalej jestem nastawiona tak, że to będzie taki trochę bubel do ust, że to nic nie nawilży ani no po prostu nic nie zrobi. Ale żeby być obiektywną, oczywiście go przetestuję, przetestujemy sobie go razem. Dajcie znać i napiszcie w komentarzach, czy Wy macie ten produkt, jaki macie smak i w ogóle jakie są jeszcze wersje zapachowe. Wiem, że jest jeszcze zwykła cola i chyba Sprite. Dajcie znać, czy wiecie jeszcze, jakie są um, właśnie wersje zapachowe i smakowe, no bo to ma być smaker. No. Więc jestem bardzo, bardzo ciekawa, więc jeśli chcecie ze mną to razem przetestować, to zostańcie ze mną oczywiście do końca. I może zacznę od samej etykiety, od samego opakowania. Już tutaj pierwszy rzut oka to jest Lip Balm Made in U S A. Więc widzicie, to nie jest żadne chińskie, także bardzo fajnie, plus ode mnie. I co tutaj mamy napisane? Pielęgnuje, intensywnie nawilża usta, zawiera składniki odżywcze, regenerujące i wygładzające. Nadaje ustom piękny połysk. Fajnie, zobaczymy, zobaczymy jak to jest z tym nawilżeniem. No i co? I, i otwieram go tutaj. W ogóle fajne opakowania mają te, te lip smackery. No i tutaj mamy już taki chapstick, zobaczcie, jak najbardziej ok, nic tutaj nie musimy um, palcem wydłubywać. Ja wolę takie chapsticki niż takie słoiczki, gdzie musimy palcem wydłubywać i się smarować. Także zobaczcie, w ogóle zobaczcie, jak to mało miejsca zajmuje. Fajnie, bo możemy to wrzucić do torebki yy, i to się zmieści wszędzie, po prostu wszędzie, nawet w kieszeni. To jest bardzo, bardzo malutkie, fajne opakowanie, takie, nie wiem, różowe, takie bardzo metaliczne. Otwieramy i wąchamy. Ja już wąchałam, ale powącham znowu z Wami. Ja uwielbiam to wąchać, bo uważam, że zapach jest świetny.
Mm. No i słuchajcie, pachnie mi to takimi żelkami Haribo o smaku coli. Wiecie, te takie żelki, e, kolki, te takie małe mm, kole. Naprawdę to tak pachnie. I czuję tu tylko, wiecie co, czuję tu bardzo kolę, ale tej wiśni tak nie bardzo. No może odrobinę, ale bardziej to moim zdaniem pachnie tylko i wyłącznie kolą. Hmm. I zobaczcie, ta pomadka ma e, taki kolor, taki bardzo wiśniowy kolor. I zobaczcie, ta pomadka daje odrobinę koloru. Taki bardzo, bardzo bladziutki róż, bym powiedziała. Ale fajnie, ja wolę jak e, balsam daje trochę koloru, bo zawsze te usta jakoś tak bardziej wyglądają dziewczęco, zdrowo i świeżo po prostu. Dla mnie zapach jest przepiękny. Dajcie znać, jeśli macie e, ten balsam, co sądzicie o zapachu. Dla mnie super. Ja uwielbiam takie, takie zapachy słodkie. Dobra, wysmarowałam sobie całą rękę, to teraz czas, żebym posmarowała usta. I uwaga, to jest test. Naprawdę test, pierwsze wrażenie, jeszcze nie smarowałam tym ust, więc jedziemy. Mm. Słuchajcie. Wow. Jestem w szoku, powiem Wam. Myślałam, że ta pomadka jest twardsza i bardziej zbita i że ona daje takie... Fajnie, super, naprawdę. I że ona daje takie, mm, nie wiem, sztuczne nawilżenie, takie bardziej lekkie, błyszczykowate, a ona, powiem Wam, jest bardzo zbita. Wow! No, powiem Wam, że chyba zmienię zdanie. Myślałam, że to będzie bubel, ale całkiem fajny jest na ustach. Bardzo przyjemny, bardzo taki kremowy, mm, bardzo nawilżający, bardzo zbity. No i oczywiście smak jest fenomenalny, naprawdę. Jest tak słodki ten balsam. Smak nie jest taki chemiczny, chociaż, chociaż może trochę, ale jak najbardziej wyczuwam tutaj kolę. Niekoniecznie może kolę sherry, ale kolę na pewno. Chociaż może, no nie wiem, ale nie jest to taka prawdziwa kola sherry. Jak pijecie kolę um, sherry, to, to na pewno tego nie macie na ustach, ale jakaś tam kola jest. Gdzieś to może leżało koło coli. Ale jeszcze wracając do tego nawilżenia, to jest bardzo, bardzo fajne. Powiem Wam, że nie spodziewałam się, że to będzie tak, tak nawilżać. Jestem bardzo ciekawa, jak to jest z trwałością, bo, bo, bo to nie jest taki typowy test na żywo, ale moje pierwsze wrażenie. Ale powiem Wam, że, że to pierwsze wrażenie jest jak najbardziej okej. Naprawdę super, super jest, super jest taki komfort na ustach. To jest bardzo, bardzo tłuste. Nie wiedziałam, że te balsamy są tak tłuste i tak nawilżające.
E, nie wiem, jak to jest z tym kolorem na ustach, widzicie? Żeby był jakiś róż na ustach? Ja tak nie bardzo widzę w podglądzie, może wy widzicie. Słuchajcie, naprawdę myślałam, że jak to kupię, to to po prostu będzie leżeć w szafce i raz to użyję dla was do testu, a po prostu <laughs> nie będę tego używać, ale jestem jak najbardziej pozytywnie zaskoczona, naprawdę. Bardzo się cieszę, że kupiłam ten chapstick, ten lip smacker, naprawdę jestem w szoku. Dajcie znać, co wy sądzicie o tych, um, o tych balsamach do ust. Dajcie znać, jakie macie smaki. W ogóle dajcie znać, jakie są dostępne smaki, bo, bo jakoś tak nie zwróciłam uwagi na tą półkę. Od razu jak zobaczyłam ten Coca-Cola Cherry, to od razu to kupiłam i nie bardzo patrzyłam, jakie są jeszcze mm, tam smaki. Ale jak najbardziej Wam polecam. Tutaj jeszcze Wam nie powiedziałam, ile tu jest gram. Tu jest, tu są cztery gramy i pomadka kosztuje około dwanaście złotych. Ja ją kupiłam w promocji w Naturze za osiem chyba dziewięćdziesiąt. Także wydaje mi się, że jak najbardziej ok za taką pojemność. Dobra dziewczyny, dzięki Wam bardzo za oglądanie. Dajcie koniecznie kciuka do góry, jeśli ten film Wam się podobał. I ja się zastanawiam, czy nie kupić więcej tych lip smackerów i zrobić wielką bitwę. I który zapach wygra, który zapach jest najlepszy, który jest najgorszy. Także dajcie znać, czy chcecie taki film na moim kanale. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Do następnych filmów. Pa, pa.